Wiceprezydentowi nocującemu w Kiełpinie miasto jest wyraźnie bliższe niż gmina. To fragment ogłoszenia finansowanego z budżetu gminy Zielona Góra. Ogłoszenie pojawiło się w dzisiejszej Gazecie Lubuskiej.
Jest napisane, że łamie przepisy meldunkowe i że wypadałoby płacić część dochodu swojego, że świadomie nie wspieram swoimi dużymi podatkami. Chcę decydować o, o losie gminy, głosować w referendum, że tak naprawdę nocuję tylko w Kiełpinie.
Wymieniony w informatorze gminy Krzysztof Kaliszuk z niedowierzaniem czytał artykuł.
Niejednokrotnie rozmawiałem z wójtem i urzędnikami właśnie, że jestem zameldowany przez wójta od ponad trzech lat i płacę podatki od moich wynagrodzeń, których część trafia właśnie do gminy, a nie do miasta.
Kaliszuk jest wstrząśnięty, bo na finiszu kampanii referendalnej takie ogłoszenie to chwyt poniżej pasa. Kaliszuk szybko udowodnił, że w gminie mieszka i w ostatnich latach do gminy wpływały jego podatki. Wiceprezydent Zielonej Góry podkreśla, że autorzy tego ogłoszenia mieli tylko jeden cel – podważyć wiarygodność Kaliszuka w oczach mieszkańców gminy tuż przed referendum.
To jest świadome wprowadzanie w błąd mieszkańców przed referendum po to, aby jeszcze raz potwierdzić, że wszystko, co mówią przedstawiciele miasta Zielona Góra, w tym ja, jest niewiarygodne.
Wiceprezydent Zielonej Góry zapowiada, że ta sprawa znajdzie swój finał w sądzie.